W dzisiejszym fascynującym odcinku udamy się ponownie do świata Garten of Banban, tym razem starając się przewidzieć, jak możliwie będzie wyglądała piąta i szósta nadchodząca część tej serii. A robić to będziemy na kanale Buggy Huggy, ponieważ bardzo mnie o to prosiliście w komentarzach, abym zrobił moją reakcję na tym właśnie kanale. Także witajcie w Action Reaction, czyli najlepszej serii na świecie, gdzie reaguję na śmieszne i dziwne filmy z internetu, a czasami również na banbany. Jeżeli film wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a jeśli uzbieracie ich 5000, to na kanale wlatuje kolejne Action Reaction z kanału Buggy Huggy. I pamiętajcie o subie z dzwoneczkiem, żeby takie materiały was nie ominęły w przyszłości. A teraz przejdźmy do profesjonalnej analizy materiału. O tak! I dzisiaj będziemy robili nie jeden, a aż dwa filmy na kanale, więc będzie się działo! Matko jedyna, już za niedługo wyjdzie kolejne Garten of Banban, piąta i szósta część w tym samym roku! Jeszcze czwarta była wcześniej, matko jedyna! To nie tak, że pod koniec tego roku wychodzą takie produkcje jak Starfield, Payday 3, Star City, nie, City Skylines, kurde, Avatar i wiele, wiele innych. Nie! Najlepszą grą tego roku będzie właśnie Garten of Banban, gdzie mają generator do tworzenia filmów i gier i w ogóle... Co ja robię ze swoim życiem? Ale dzisiaj zobaczymy, jak mogłaby wyglądać ta gra, gdyby ktoś robił to z pasją i z umiejętnościami. Także zapraszam do materiału Huggy Boogie Woogie i lecimy sobie. Pierwszy materiał, jaki będzie: Garten of Banban 5. Spotkajcie Syrigion Abomination, czyli jakiś strzykawkowa abominacja. Tym, tym, tym. Dobra, lecimy z tematem. Mamy drona! Większego drona! Dron został zaktualizowany. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki oraz subika, nie? Przypominam wam tutaj ten boogie woogie. <laughs> Jesus Christ! Co się dzieje? Dlaczego on go ujeżdża? Ja mam jakieś dziury w fabule chyba.
You again. You can't reach me.
Holy moly.
I'm about to finish work my best
Bierz kurczaka, bierz kurczaka, on wykrywa zagrożenie. Podnieś tego kurczaka, co ty robisz? No dobra, jak ty myślisz, że ten mały pajączek zrobi coś temu wielkiemu, chciałem powiedzieć przerażającemu, ale jak na niego patrzę, to... <laughs> Przerażającemu <laughs> w tym sensie, że bardzo brzydkiemu potworowi, to raczej nie wydaje mi się. Piu, piu, piu. Dronie, strzelaj! No i o to chodzi! W końcu bojowe drony! Tak, tego mi było trzeba. Dlaczego wcześniej, w poprzednich częściach nie było bojowych dronów, które mogłyby z karabinów maszynowych na przykład strzelać do nich? Skoro ja zbieram tyle szmelcu tam, to na pewno mają jakieś karabiny tam.
Useless.
Useless.
Czemu te ptaszki pilnują tych wszystkich wentów? Co to jest takie trochę sus, to jest podejrzane, co oni się tu w Among Usy bawią? No podnieś tego ptaszka. A, bo on uruchamia. A, wait, to my mamy więcej tego samego rodzaju pająków? Ja myślałem, że tylko jeden niebieski jest, a tak poza tym to są jakieś inne kolorki. Ale w tym multiversum, bo to jest i alternatywna część Garten of Banban, nie? Która się nigdy nie pojawi u nas, <laughs> bo pochodzi z innego wymiaru. Tu występuje jeden, który walczy. Może go gryzie i wraca do wentów. A, też jest...
A little more.
On patrzy na jego oczy. A, on ćwierka. Jak ćwierka, to znaczy... A, to jest ta mechanika. Dobra, on ćwierka, że daje mu znać, że w tym wencie znajduje się niebezpieczeństwo niby, czyli ten pająk i wtedy on go otwiera i on skacze na niego. A, widzicie?
A widzisz, a 200, a 200 IQ mój, a 200 IQ, no. A 200 IQ.
Dobrze!
By the way, did you know Chuggy can not only turn into a monster, but also help us grow up.
I dronem go atakujemy. Very good! Stop! Nie rozumiem, co ty mówisz, ale to nie jest ważne dla fabuły. Najważniejsze dla fabuły jest to, że atakujemy cię pająkami. Tak jest. Mhm. Oh yeah. <gasps> Prąd zgasł. Jest ciemno. Ale wchodzimy przez różowe drzwi, gdzie jest jeszcze ciemniej. Jak on się tu znalazł? Jakby... Co on ma umiejętność teleportacji? Czy tak szybko przeszedł z tamtego... Ale którędy niby? Co tu są takie duże wenty, że on się potrafi skompresować? O co tu chodzi?
Now I'm bigger than Kittysaurus and prepare to meet with my new creation.
Ej, ja nie, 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 nie. Wow! Co to jest? Co to za abominacja jakaś? To są połączone wszystkie banbany w jeden banban? Wow! Uciekaj! Garten of Banban chce cię dopaść! Nie, on ma wielką łapę. Aha. <laughs> Okej. A, no, mistrz zasadzki. Plus 10 do skradania się. Dam, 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 dam. Run! Run! Uciekaj! Jesus Christ. To ma więcej emocji w sobie niż wszystkie części poprzednie razem wzięte. Kicia!
What a giant.
<laughs> On oswoił tego tyranozauro kotusa jednego, czy jak on tam się nazywał. <laughs> Wy wiecie, że to jest kot? Nie wiem, co to za rasa, ale strasznie brzydka jest. <laughs>
Poor Captain Fiddles. Syringeon has gone completely nuts with his experiments.
No, gigaczadzie, ratuj nas!
Distract the big guy while Kitty and I try to find the surgeon.
Miau! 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 Miau!
Wchodzimy po schodach, żeby... W sumie nie wiem, co chcemy zrobić. Skąd on wie, gdzie ma biec? Ja bym się już zgubił. A, on nam odpuszcza za każdym razem, jak nas nie może dosięgnąć, a potem znowu nas goni. To ma sens. I to koniec? Okej, dobra, to taki na rozgrzeweczkę filmik taki, żebyśmy poczuli, co i jakby mogło to wyglądać, gdyby nie wyglądało tak, jak wygląda. <laughs> Uwaga, Garten of Banban 5, Meeting Kittysaurus Family, czyli poznajcie rodzinę Kitku. <laughs> I wszystkie nowe bossy, jakie się pojawią, Gameplay 7. A na samym końcu w ogóle mam dla was niespodziankę, bo na samym końcu obejrzę oryginalne zapowiedzi Garten of Banban 6. Nie spodziewam się niczego super zobaczyć, ale może się jakoś tam zaskoczę. No i porównamy sobie, która część będzie lepsza, czy przygotowane tutaj trailery, czy przykłady od Buggy'ego Huggy'ego, czy może jednak od Brothers Eurofi, czy jak oni się tam nazywają te firanki. <laughs> Zacznijmy to! Garten of Banban, poznajmy ich rodzinkę. Już na samym początku goni nas jakiś zmutowany, przerośnięty Dodo. Najwidoczniej pływał w Wiśle. A my łódką płyniemy. A czym ona jest zasilana, że ona tak szybko? Aha, bo on tak... <laughs> On nas pcha! To odmachaj tymi wiosłami szybko! Toad! Toad! Toad nie! Toad nie! A dobra, myślałem, że nie żyje.
I won't go on the
To Dodo umarło! Jak to my uderzyliśmy w tą ścianę, a to ono zginęło. To gdzie tu jest logika? Ja się... Dobra, zresztą to jest Garten of Banban, tutaj nie ma logicznych rzeczy.
boat with you again.
Idziemy kanałami.
Let's try to find the exit.
Tak, znajdźmy. Hej! Ale tu ciemno!
This is it. What?
A brzydko!
Someone kidnapped and locked all these kids here.
Ja!
Let's find a way to free them.
Co oni mieli na głowach? Co <laughs> to za zmutowane stworki? One bardziej derpowato wyglądają niż strasznie. <laughs> Jak on wygląda? No co jest? Oho! O! Jakieś słoniki? Pani słonik. Fajnie, fajnie. I co? A, ratujemy je? Czy nie? O! Mamy tajne kody. Musimy w takiej samej kolejności zrobić. Jak tego nie zrobimy w odpowiedniej kolejności, to stanie się coś bardzo złego. I co? Otworzyliśmy im wszystkie klatki?
Jesus Christ, nie wiem, czy chciałbym to robić tak naprawdę. Gdybym był w oryginale i miał uwolnić te pasztety, to bym wolał, żeby zostały zamknięte jednak. O! Kraken! Czy oni ich wszystkich zżeżar? Ja już przez moment myślałem, że to się na nas rzucili, to my tak krzyczymy. I pomyślałem, w końcu coś się dzieje w tej grze! A, tu jednak zawód.
Butt. By the way, thanks for freeing me.
<laughs> Ta animacja! Czy wy to widzieliście? Ja to muszę jeszcze raz zobaczyć. Przyjrzyjmy się w slow motion, poproszę tutaj. I zobaczmy to jeszcze raz, ten fantastyczny skok.
Butt.
By the way, thanks for freeing me.
<laughs> No nieźle. Oho! Ale mają rozmach. Płaskie schody. I tron coraz większy.
Where are you? I brought you a present.
Where are you? Łek, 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 łek.
I live here.
Łek, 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 łek. Czy ona podkłada mi teraz, plantuje mi bombę na B? Ej, my nie gramy w Counter Strike'a, wypadł mi z tym stąd. Już, bo ci to zdefuzuję zaraz. Wypadł, już. Wsadzę ci to w tyłek. Ty, no, wow, bokiem skacze, nie, to się jakiś Bonny Happy chyba nazywa. <laughs>
Hello, your reign is over.
No!
No! Szeryf Toster zamordował na moich oczach królową Bamboli Bonsolinę, czy jak ona się tam nazywa. <gasps> Jaki plot twist! Przecież on był jej strażnikiem i szeryfem, a tu jednak dokonał zamachu stanu. Ale ta fabuła jest bogata w jakieś zwroty akcji. A my nie rozbrajamy tej bomby? A w ogóle dlaczego Bansolina chciałaby wysadzić swoje własne królestwo i swój własny tron? Bo gdzie tu sens jest? <laughs> W sensie ona, wiem, że chciała mnie dopaść, ale że wysadza swój własny tron? Gdzie tu logika jest? A co z Toadem? A, nie przejmujemy się nim. Okej, dobra. Whatever. Że te drzwi jeszcze działają? No nieźle. Okej. Wybuchło, ale ten dywan jest zrobiony z amelinium i jemu się nic nie stało. Ściany się zwaliły, ale dywanu ani trochę nawet nie jest przyfajcony. Nie. Bo używa super proszku do prania najwidoczniej. <laughs> I co? I ona zaraz wstanie i zrobi ci jumpscare'a. Tyłkiem. Usiądzie na ciebie.
Do you If I take you.
Uuu. Czemu my tu wbiegamy, jak zobaczyliśmy, że coś go tam porywa? <gasps> Nowy upgrade! Dostaliśmy żółty pilot! Pewnie, żeby włączyć Netflixa na naszym telewizorze. Ale go wsadziliśmy sobie w tyłek i nie używamy go, więc nie wiem, do czego służy.
Get on the second bottom. Run.
Co? Wow! Toad się poświęcił po raz drugi, bo już raz zginął w wybuchu wielkim bomby atomowej u Bonsoliny, a teraz zeżarł go Jumbo Josh, czy jakoś tak. Tak było, mówię wam. Sirigion Mission. Wow. Będziemy przeprowadzali jakąś operację?
Ban Ban.
Ben, Ben. Ben, Ben. Ben, Ben. A, czyli co, składamy Banbana? A co oni są z plasteliny zrobili? <laughs> I tego poskłada.
You won't say.
A ją też możemy poskładać? Uuu, a ona nie była większa? Tak ciutkę? Wydaje mi się, że była trochę większa, ale... <laughs> No autentycznie, nie? I co, wyjadą stamtąd?
Toadster.
Toaster! Toaster! W sumie chciałbym coś takiego zobaczyć w oryginale, gdybyśmy faktycznie przeprowadzali na żywca taką operację nad nimi, nie? To by było creepy. No ale że ta gra jest dla dzieci kierowana, to nie może być takich strasznych rzeczy w tej grze.
Jester.
A, dobra. Na czym ty się rozglądasz, chłopie? Został ci tylko jeden do zebrania. To nawet ja bym zaczaił. Jej! Pul, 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 pul. I...
You did a great job. You are going with me.
You did a great job. <laughs> Co on mi robi?
Greetings, assistant. Kittysaurus is badly wounded, but I will
What the hell? Czemu wszyscy tego biednego kotka ujeżdżają? I czy on się robi za każdym razem coraz większy? I od kiedy ja zostałem z ofiary jego asystentem? Co się dzieje w ogóle? Gdzie ja wszedłem? Co ja jestem na Podlasiu?
fix it. You are going to help me. Bring the scalpel.
Ale ty mu nie pomagaj, bo on robi jakieś te beboki. Wow.
I need a brace.
Operację przeprowadzamy. Uuu. Fajnie, fajnie.
<laughs> Podaj mi czwórkę! Ej, Staszek, podaj mi czwórkę! <laughs> Muszę mu naprawić kręgosłup.
Find the syringe, quickly. Bring the Givanium from the flask. Mark it as rage.
Co my tu jeszcze mamy? Uuu, kolorowe słoiki.
Hey, partner, I've been following you. Let's try swapping Givanium. Maybe we can get along with Kitty.
A on się nie kapnie, że mu podaliśmy złą substancję? No, w końcu jest osobą, która przeprowadza tę operację, więc powinien się znać na tym chociaż w najmniejszym stopniu, ale... Może jest daltonistą. Albo bardzo mi ufa. No tak, bardzo mi ufa. I teraz on wstanie.
No, what have you done?
No! Dobrze!
Hello, well done, partner. You got caught.
Kitek, walcz!
Don't Kitty.
<laughs>
Partner, keep up.
Ale to jest zderpowaty, tam był w ogóle toster u niego już na plecach. <laughs> Na co ja patrzę? Oj, gonią go! Dobrze! Jak w Benny Hill po prostu uciekają teraz. Z jednej strony na drugą. <laughs> O. Dron bojowy. Let's go. O, zagadki. 1000 razy lepsze niż w oryginale. I mamy ten nowy pilot! A, to do tego. Dron bojowy. Zniszcz te belki. Wow! Ale to jest potężny dron. On potrafi takie ciężkie rzeczy podnosić? Szok i niedowierzanie. Ci się dalej gonią. Dronie, użyj swojej umiejętności czegoś tam. Ej, znalazłem coś. Nie wiem, co to jest. Aha, to jest dźwignia. Albo coś, co zrobiło zwarcie. Może wytrych jakiś elektroniczny. Kto wie? Kto wie. Co tym razem? Ucieka...
Hey, partner, we lost him.
Jak mogliście go zgubić? No po prostu biegliście za nim 20 centymetrów, a tu jest tylko jeden pojedynczy korytarz. Pytam się, jak mogliście zgubić gościa, który ma 10 metrów wysokości, nie? I jest czerwony na dodatek. Todd, ty jesteś po prostu... Ty jesteś dzbanem, ty nie jesteś żabą, ty jesteś dzbanem.
You again.
Aha, to tego zgubiliście. To właśnie tego gościa zgubiliście.
You can't reach me.
Ej, czy ja tego nie oglądałem właśnie na samym początku? What? Też oglądałem. Aha, to jest to! Czyli co? Czyli chyba w złej kolejności to oglądałem. Wait! Tu coś nowego jest. Uratuj kitku! Różowe kitku! Kitku!
Hey, you scarecrow! Aren't you looking for me?
Co tak miauczy? Matko, jakie to głośne jest. To się drze bardziej niż ja na odcinkach. Kogo ratujemy? Różowego, czerwonego, żółtego? A może wszystkie naraz? No i teraz jestem tu bezpieczny, bo on tu nie wejdzie, prawda? Okej, co to jest? Siła, miłość i coś tam. To kapitana planetę będziemy teraz przywoływali. <laughs> Ziemia, ogień, woda! Fioletowe dziadostwo! Oczywiście ja jestem idealnie poinstruowany i wiem dokładnie, gdzie muszę to wlać, żeby uratować te kotki. Obudził się! I co, i to wszystko? No i... Ach. Nie mam pojęcia dlaczego, jak oglądam zawsze Garten of Banban, to wydaje mi się, że pomimo, że to jest też fanowska produkcja, to szare komórki mi uciekają gdzieś tam z tyłu głowy i one umierają po prostu. <laughs> Powiedzmy, że oglądając mnie też tracicie szare komórki, plus oglądając taki materiał, to minus z minusem daje plus. Dzięki czemu oglądając Action Reaction u mnie, tak naprawdę zyskujecie inteligencji. To ma sens. Fajnie było, ale czas tutaj wejść na Euraffic Brothers. Co my tu mamy? Official Teaser Trailer Garten of Banban 6. Oh my god, nie mogę się doczekać. Oh my god. Oh my god. O, co się dzieje? O! I to koniec. Naprawdę? A to jest 5 i 6, to zdecydujcie się w końcu, co to jest. I czekajcie, mam rozumieć, że to zrobiło 2 miliony wyświetleń. 2 miliony wyświetleń. Jezus Mario Święto. Przejdźmy zatem do Garten of Banban 5, bo Garten of Banban 6, który ma wyjść w tym jeszcze roku, zapowiada się fenomenalnie. No fenomenalnie, powiem wam, że po tym trailerze, który obejrzałem teraz, ja już jestem super zahypowany i mam nadzieję, że będę musiał zapłacić minimum 100 zł za to, żeby móc zagrać sobie pół godziny. I mam nadzieję, że nie będzie ta gra dłuższa, ponieważ mam zamiar ją zwrócić, jak tylko w nią zagram, nie?
I zobaczmy sobie na screenshoty, uwaga, to jest w ogóle piękne. Nie wiem, czy zauważyliście, cała akcja Garten of Banban 6 będzie się działa w tym oto pomieszczeniu, gdzie screenshoty to są jeden i ten sam po prostu robione coraz bliżej jednej obsranej ściany. Matko jedyna, to jest takie lenistwo. Dobra, 2016, super, super duper, ale uwaga, to co mnie najbardziej ciekawi, Garten of Banban 5, o którym wiemy bardzo mało, oprócz tego, że pojawia się tutaj nowa postać, czyli tego, nie wiem jak go nazwać, Glutomena, który jest straszny, ale tak naprawdę jest żałosny. I nie wiem, czy chcecie, czy to widzicie, ale to jest pierwsza część Garten of Banban dosłownie 1 do 1 zrobiona, czyli użyte są te same asety, ta sama mapa i prawdopodobnie jest tu zrobione tylko to, że ta postać będzie się tu pojawiała od czasu do czasu i będzie nas straszyła. No i oczywiście do tego będzie narzucony jakiś beznadziejny filtr z ziarnem razy 10 tysięcy, żeby poczuć ten horror, tą straszną powagę, że to niby koszmar jakiś się dzieje. Wydaje mi się, że twórcy już nie mają za bardzo pomysłów i próbują sprzedać odgrzany kotlet, czyli tą pierwszą część, która prawdopodobnie będzie trwała 20 minut może. Mogę się mylić, ale wszystkie screenshoty, które są tutaj pokazane, są z pierwszej części i nie ma nic nowego. Więc na samej tej podstawie jestem w stanie stwierdzić, że to może być totalny szajs. <laughs> Mam nadzieję, że Action Reaction na trailery oraz Boogie Woogie zwiastuny fanowskich wersji Garten of Banban wam się podobały. Jeżeli tak, to oczywiście łapka w górę. Jeżeli wam się nie podobało, no to łapka w dół. Wiadomo, możecie wyrazić swoją opinię. Ja szanuję każdego. No i trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych Action Reaction u mnie na kanale. Trzymajcie się, cześć.